Uważaj! Zatrzymaj się! Nie mogę, nie wiem jak! Co tam się dzieje na drodze? Jacyś wariaci ścigają się na rowerach! <laughs> Patrzcie, zderzyli się ze sobą. Może trzeba im pomóc. Nic panu nie jest? A gdzie ten drugi? Eh, poleciał gdzieś tam do góry. Ratunku! Pomocy! tutaj! Tu nie mogę spadać. Skubinu! Wspaniale, Scooby! Dobra robota! Zdążyłeś w ostatniej chwili! Brawe, Brawo, piesku świetnie! Brawo, Scooby! Dobry piesek! Wyglądasz jak kucyk, Scooby! Dzięki! Jestem Maxio, a to mój przyjaciel Samson, słynny siłacz. Miło was poznać. Co się właściwie stało? Wasz rower się rozleciał. Sam się nie rozleciał! Ktoś musiał nadpiłować ramę tego roweru! Kto mógłby zrobić taką okropną rzecz? Ha, nie wiemy. Ale ten cyrk w ogóle jest pechowy. No nie, Max? Tak, bardzo pechowy! Więc poskładajmy rower do kupy i wynośmy się stąd! No to powodzenia! Dzięki, szerokiej drogi! Gdybym był na waszym miejscu, zabierałbym się stąd jak najszybciej. Ciekawe, jaki to pech skłonił ich do odejścia z cyrku. Nas, pytasz? Może sprawdzimy to. <noise> a <laughs> a